Czym różni się Mercedes W114 od W115? Rozróżnienie modeli jest moim zdaniem najbardziej mitogennym aspektem tych samochodów. Najczęściej pojawiającym się mitem w tym temacie jest ten, że te dwa modele różnią się silnikami. W114 to samochody z silnikiem benzynowym, natomiast W115 z dieslem. Jest w tym część prawdy. Oba te modele różnią się tylko silnikami, aczkolwiek W114 to samochody benzynowe z silnikami 5- i 6-cylindrowymi, W115 pozostałe benzynowe oraz wszystkie z dieslem. Warto dodać, że wersja nadwoziowa coupé, jako ta, która była wyżej pozycjonowana przez Mercedesa, miała tylko i wyłącznie silniki benzynowe 5- i 6-cylindrowe, stąd każde coupé to W114. Potrafisz wymienić wszystkie silniki 5- i 6-cylindrowe? Napisz o tym w komentarzu. Zasubskrybuj też mój kanał, jeśli nie zrobiłeś tego wcześniej, a dowiesz się znacznie więcej o Mercedesie W114 i W115.